Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj będzie materiał, o którym już mi wspominaliście, czyli podsumowanie 3 lat dziewiątej generacji konsol, a do tego odpowiemy sobie też na pytanie, czy ta generacja spełniła nasze oczekiwania oraz kto w niej wygrał. Przy okazji za pomysł na ten właśnie materiał chciałbym gorąco podziękować jednemu z widzów, a mianowicie to panu Daniel7856. Obiecałem Ci, że właśnie taki materiał zrobię i teraz byczku słowa dotrzymuję. Dziewiąta generacja konsol, czyli ta obecna, rozpoczęła się w listopadzie 2020 roku. Przez te 3 długie lata byliśmy świadkami właśnie jej trwania, jej wzlotów oraz oczywiście także upadków. Pytanie, czy ona finalnie nas rozczarowała i czy warto było na nią czekać? Sprawdźmy. Żeby wiedzieć, czy ta generacja spełniła nasze oczekiwania, no to warto sobie powiedzieć, czego tak naprawdę od niej oczekiwaliśmy. A tych oczekiwań wbrew pozorom było akurat całkiem sporo. Wielu graczy w internecie twierdziło, że chce otrzymać właśnie rozdzielczość 4K i do tego chce mieć 60 FPS w każdej grze. Inni z kolei mówili, że chce kolejnych genialnych gier ekskluzywnych, jakie właśnie wleciały na konsolę w poprzedniej generacji. Teraz mielibyśmy mieć ich jeszcze więcej, miałyby być jeszcze lepsze. A jeszcze inni się podniecali zapowiadanym wsparciem dla 120 Hz ekranów oraz obsługą 120 FPS w grach. I teraz, żeby sprawdzić, co tak naprawdę otrzymaliśmy, podzielmy sobie ten materiał na 4 sekcje, w których sobie opowiemy, co przez te 3 lata dostaliśmy. Z racji tego, że cały ten materiał wyszedłby bardzo długi, jeżeli by zrobić go ciurkiem, to zdecydowałem, że ten film podzielimy sobie na dwie części. W tej części powiemy sobie o samym sprzęcie i jego wykonaniu oraz padach i powiemy sobie także o jego wydajności oraz jakości grafiki. Następnie w kolejnej części sprawdzimy sobie możliwości, jakie oferowały systemy konsol, a więc takie rzeczy jak wsteczna kompatybilność czy też obsługa technologii VRR, a na koniec sprawdzimy sobie, ile wyszło w tym czasie dobrych gier i czy te gry były rzeczywiście tak dobre, jak sobie tego życzyliśmy. Zapraszam. Zacznijmy od samych sprzętów. Obie konsole wyszły mniej więcej w tym samym czasie i obie też zaproponowały zgoła odmienne podejście do swojego projektu. PlayStation 5 od Sony zaoferowało taki iście futurystyczny projekt, wyglądający trochę jak taki statek kosmiczny, natomiast Xbox zrobił coś kompletnie innego, on postawił na taki dużo bardziej stonowany design i właśnie Xboxa można gdzieś tam łatwo sobie ukryć w pokoju, on się właśnie nie wyróżni. To, co jednak nas najbardziej w tej kwestii interesuje, to jest jednak jakość wykonania oraz samo chłodzenie konsol. W poprzedniej generacji konsol z obiema tymi rzeczami był spory problem. I to szczególnie w przypadku PlayStation 4, które no raz po raz potrafiło strzelać z plastikiem, a przy jakichś większych, mocniejszych grach no to po prostu niemiłosiernie wyło w niebogłosy. Jak jest teraz? No to zależy od konsoli. Zacznijmy najpierw od chłodzenia. Obie konsole oferują znakomite, niemal właśnie niesłyszalne chłodzenie, nawet pod dużym obciążeniem i bardzo dobrze. To jest właśnie szczególnie duży upgrade w przypadku PlayStation, bo tak jak mówiłem, PlayStation 4 było niestety bardzo głośne. Playka 5 jest już praktycznie bezgłośna. Z jakością wykonania jest już jednak inaczej. Xbox Series X oraz S są wykonane bardzo solidnie, tutaj jest wszystko ok.
One nie strzelają plastikiem, nawet po rozgrzaniu sprawiają wrażenie takich bardzo wytrzymałych sprzętów. Niestety PlayStation 5 to już sobie strzelić po rozgrzaniu potrafi. No i do tego zdarzały się też spore problemy z jakością wykonania chociażby wentylatorów, które potrafiły terkotać. Ale to jest i tak pikuś, bo ten model PlayStation 5, który znamy wszyscy, ten stary, on już ze sklepów się wyprzedał. Teraz zostaje nam taki nowy model zwany PlayStation 5 Slim, z którego już się nabijaliśmy na łamach kanału wielokrotnie. Ten nowy model ma niższą jakość wykonania, on ma też prawdopodobnie gorsze chłodzenie, do tego ma takie paskudne bazarowe nóżki, przez które cała konsola się chybocze. No, wygląda to po prostu bardzo kiepsko. Nie wiemy, jak będzie wyglądał przyszły model Slim Xboxa, bo taki na pewno się pojawi, natomiast na razie ten nowy model PlayStation 5 bardzo mocno rozczarowuje. On jest teraz dostępny w sklepach i on już praktycznie zastąpił całkowicie ten stary, także jeżeli chcielibyście teraz kupić Playkę 5, no to natraficie już na ten nowy, który jest niestety dość kiepski. Przejdźmy jeszcze teraz do kontrolerów. Obie konsole zaoferowały nam tutaj nowe pady. PlayStation 5 zaoferowało nam DualSense'a z takimi nowościami jak haptyczne wibracje i adaptacyjne triggery i do tego sam kontroler został jeszcze dodatkowo wyprofilowany, żeby był jeszcze wygodniejszy. Microsoft natomiast poszedł kompletnie inną drogą, on się zdecydował praktycznie nic nie zmieniać i niestety dalej ten pad od Xboxa jest na baterię, paluszki, no i nie ma on praktycznie żadnych nowych bajerów. Pytanie teraz, czy te wibracje i te triggery w padzie od PlayStation robią taką różnicę? Są takie gry, gdzie te efekty wykorzystywane są po prostu źle, no i bardziej denerwują nas niż cieszą. Natomiast jest też sporo gier, w których to jest naprawdę fajnie wykorzystane, na przykład do napinania cięciwy łuku i to sprawia po prostu przyjemność. Jest to więc technologia jak najbardziej użyteczna i myślę, że tutaj Sony mocno zaplusowało w kwestii funkcji pada, niewątpliwie wygrało. DualSense to jest właśnie taki prawdziwie next-genowy pad, natomiast pad od Xboxa został praktycznie ten stary. No ale funkcje to nie jest jedyna rzecz ważna przy padzie. Liczy się tutaj też przede wszystkim wygoda użytkowania, czas pracy na baterii oraz wytrzymałość. Jeżeli chodzi o samą ergonomię, no to tutaj w zasadzie nie ma o czym mówić, bo oba pady, ten i DualSense i Xbox, są w tej kwestii naprawdę bardzo mocno dopracowane. W przypadku czasu pracy na baterii, no to już jest troszkę inaczej. Wiele osób oczekiwało, że te kontrolery nowej generacji będą właśnie dłużej działać na baterii. W przypadku pada od Xbox to on działa dość długo, ale niestety jest na te cholerne baterie paluszki, które musimy sobie ładować osobno. Natomiast DualSense Sony działa na baterii no dość krótko, gdzieś tak od 6 do 8 godzin. Czyli podobnie w sumie jak ten stary pad od PlayStation 4. Mówię tutaj oczywiście o nowym kontrolerze z nową baterią i o tej drugiej wersji DualShocka, nie o tej pierwszej, ona trochę dłużej trzyma, także żeby nie było nieporozumień. I w tej kwestii właśnie, jeżeli chodzi o czas pracy kontrolerów na baterii w tej generacji, myślę, że możemy się czuć trochę rozczarowani, no bo jednak spodziewaliśmy się, że te nowe kontrolery będą działały dużo dłużej. Sony tutaj mogło zapewnić sporo większy akumulator właśnie pozwalający na długą rozgrywkę.
Niestety na to się nie zdecydowało i niestety też nie popracowano nad wytrzymałością tego DualSense'a, no bo te pierwsze wersje DualSense'a padały po prostu jak muchy. Ja wam powiem szczerze, ja teraz mam piątego DualSense'a i ciągle pierwszego pada od Xboxa, no co wyraźnie wskazuje, że to problem jest właśnie z tym padem od Sony. On bardzo często leciał na gwarancję, natomiast pad od Xboxa nigdy na gwarancję u mnie nie poleciał. Jak więc wypada dziewiąta generacja, jeżeli chodzi o sam sprzęt? Jeżeli chodzi o wykonanie, no to jedynie Xbox nie ma tutaj sobie nic do zarzucenia. Konsola jest wykonana świetnie, ona jest cicha, ma naprawdę dobrej jakości tworzywo i ma naprawdę porządne chłodzenie. PlayStation 5 z kolei ciche też jest, natomiast pod względem jakości wykonania to już tak wesoło nie jest, bo tutaj zdarzały się wpadki, szczególnie właśnie z wentylatorami, a nowy model Slim jest pod tym względem jeszcze dużo gorszy niż ten stary. Jeżeli chodzi o kontrolery, to tutaj z kolei nie mamy praktycznie takiego jednoznacznego faworyta. Pad od Xboxa jest dużo bardziej wytrzymały, natomiast zapewnia mniej funkcji, no i jest na bateryjki, które trzeba wymieniać. Natomiast znowu DualSense trzyma na baterii dużo krócej, natomiast ma nowe bariery, ma adaptacyjne triggery, ma haptyczne wibracje i one w niektórych grach robią różnicę. Kontrolery obu tych firm mogą więc nas zadowolić bądź rozczarować, a to wszystko w zależności, czego od nich oczekujemy. Pytanie więc, czy dziewiąta generacja konsol w tym aspekcie dowiozła? Myślę, że finalnie jednak dowiozła, pomimo że tam parę problemów pozostało nierozwiązanych, jak właśnie te problemy z jakością wykonania, czy też te pady, które lubiły się psuć, no to i tak w tej kwestii chociażby chłodzenia czy jakości wykonania mamy progres względem generacji poprzedniej i z tego powinniśmy być zadowoleni. No fakt, problemy jakieś tam są ciągle, natomiast i tak się gra lepiej niż na PlayStation 4 i Xbox One. Sprawdźmy teraz samą wydajność. Konsole poprzedniej generacji, czyli PlayStation 4 oraz Xbox One, już na starcie były niestety cholernie słabe. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy przy premierze właśnie poprzedniej generacji konsol, natomiast wtedy otrzymaliśmy taką grę na start Assassin's Creed 4, czyli bardzo cenionego Asasyna, który wtedy był w zasadzie takim portem jeszcze z poprzedniej generacji konsol. I czujecie, że ten na start PlayStation 4, ten port tej gry z Xboxa 360 i ze starego PlayStation 3 na samym starcie nawet nie miał rozdzielczości Full HD, no tą później dodaną w patchu, natomiast na start ta gra działała w 900p i nadal w 30 klatkach na sekundę, co pokazuje właśnie, jak żenująco słabe były te nowe konsole na premierę. Przez tą niewielką moc tych konsol no praktycznie wymuszona została później premiera ich ulepszonych wersji, czyli PlayStation 4 Pro oraz Xbox One X, a pod koniec generacji te stare modele no dusiły się okrutnie już praktycznie na każdej grze. Te konsole były znacznie za słabe na start. Jak to wyglądało z konsolami obecnej generacji? No tutaj już na szczęście było znacznie lepiej. Na start otrzymaliśmy tutaj kilka gier i też kolejnego Asasyna, to był Assassin Valhalla. I na PlayStation 4, czyli tej starej konsoli, ta gra działa z trudem gdzieś tak w okolicach 970p oraz 30 klatkach na sekundę. Na PlayStation 5 oraz nowym Xboxie z tej generacji otrzymywaliśmy tutaj dwa tryby, 1440p w 60 fps oraz pełne 4K w 30 klatkach na sekundę i to sobie po prostu tak działało, tak płynnie, tak bez problemów na premierę samej konsoli. I to stanowiło potwierdzenie, że oba te sprzęty są rzeczywiście mocne i nie będzie z nimi problemów. Co prawda Xbox w tej generacji, ten model X jest troszeczkę minimalnie mocniejszy niż PlayStation 5, natomiast w praktyce w grach nie zawsze to widać i obie konsole sobie dają z nimi radę całkiem nieźle. Oczywiście moc tych konsol nie było widać jedynie w Assassinie. Mnóstwo innych gier jak Demon's Souls czy nawet niezbyt lubiany Call of Duty Cold War, te wszystkie gry działały w wysokich rozdzielczościach przy 60 fps i zapewniały naprawdę niezłą jakość grafiki. Czy tego oczekiwali gracze i finalnie byli z tego zadowoleni? No okazuje się, że nie wszyscy. Ja wam osobiście teraz, drodzy widzowie, powiem, że ja jestem z wydajności nowych konsol jak najbardziej zadowolony, natomiast można znaleźć sporo postów osób w internecie, które oczekiwały jednak czegoś więcej i tutaj też winię głównie marketing obu producentów, czyli Sony oraz Microsoftu. Oni karmili swoich klientów takimi jakimiś głupimi sloganami, że gry będą działać w 4K 60, że będzie ray tracing, a Sony to już w ogóle przegięło pałę, bo na pudełku od PlayStation sobie napisało 8K. No to już w ogóle było naprawdę głupie. Dla każdego, kto mniej więcej jest zorientowany w sprzęcie, no to było pewne, że 4K w 60 klatkach nie będzie w każdej grze, bo to jest po prostu niemożliwe, a z taką rozdzielczością mają ogromne problemy nawet najdroższe komputery o wartości kilku konsol razem wziętych, także moim zdaniem te wyniki obu konsol, jakie mamy w grach, to są nadal naprawdę niezłe. Jednak co uważniejsi widzowie pewnie zaraz zauważą, że sytuacja z premiery konsol, czyli na przykład ten Assassin, ten Demon's Souls, ma się jednak troszeczkę inaczej do tego, co mamy teraz. No to jest fakt. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnimi czasy właśnie wyszło takich sporo kiepsko zoptymalizowanych gier z równie kiepską jakością grafiki i równie kiepskim obrazem i to wcale nie jest wina samych konsol. Na ogół teraz gry robi się coraz łatwiej, no i deweloperzy zaczynają się też robić coraz bardziej leniwi i do tego niestety często też nie mają odpowiednich kompetencji. Dodajmy do tego fakt, że silnik Unreal Engine 5, który jest obecnie takim najpopularniejszym wyborem, jeżeli chodzi o gry, to jest niestety mocno niedopracowany i sprawia spore problemy i mamy przepis na katastrofę. Weźmy sobie taki Remnant 2 na przykład, którego recenzowaliśmy na kanale już jakiś czas temu. Ta gra wygląda w sumie nieźle, jeżeli chodzi o grafikę, natomiast ona chodzi w żenująco niskiej rozdzielczości, czasem spadającej nawet do 720p. Porównując go do wspomnianego już we filmie Asasyna Valhalla właśnie z początku tej generacji, no to jakościowo grafika w sumie wygląda podobnie, natomiast ten drugi, ten Assassin, oferuje czterokrotnie taką rozdzielczość co Remnant 2, przy podobnej jakości grafiki. No to raczej z tą drugą grą jest tutaj problem, a nie z konsolą, prawda? Konsola jest całkiem mocna, a to, że Remnant 2 jest po prostu do dupy zoptymalizowany i do tego ten silnik, na którym on jest zrobiony, czyli właśnie Unreal Engine 5, jest po prostu też do dupy, to już jest nie wina samej konsoli.
Ale sama rozdzielczość klatki to jest jedno, pozostają nam jeszcze inne sprawy. Zarówno w internecie, jak i od znajomych słyszałem, że oczekiwali oni w grach czegoś nowego, takiej nowej jakości, której oni finalnie nie dostali. Po dopytaniu, o co im konkretnie chodziło, dowiedziałem się, że głównie chodziło im o ray tracing oraz rozwój sztucznej inteligencji, a także elementy interaktywne w grach, jak na przykład właśnie destrukcja otoczenia. Jeżeli chodzi o ray tracing, to tutaj przyznaję, że zostaliśmy po prostu zrobieni w barona przez marketing producentów. Ta technologia, czyli ten ray tracing, to jest tak zwane śledzenie promieni. Ona jest ekstremalnie zasobożerna i obecnie poza jakimiś tam pojedynczymi przypadkami w postaci gier ekskluzywnych, gdzie tam można wycisnąć z konsoli wszystko, co się da, no to i się nie da wykorzystać, bo po prostu ona zżera za dużo mocy. Producenci obu konsol sobie jednak równo nagrabili właśnie reklamując na ray tracing wszędzie, gdzie się dało i myślę, że finalnie z tego powodu możemy być z obsługi ray tracingu z tej generacji niezadowoleni. Przez to, że producenci właśnie za dużo reklamowali ten ray tracing, no to ludzie się nastawili, że on będzie w wielu grach, a finalnie się okazało, że on jest tylko w jakichś eksach i to naprawdę szczątkowych. Czyli po prostu zrobili nas balona. Natomiast co do sztucznej inteligencji oraz interaktywnych elementów w grach, to tutaj przyznaję wam rację na 100%. Procesory obecnych konsol w grach są już wystarczająco mocne, żeby takie ulepszone właśnie AI czy destrukcję otoczenia pociągnąć, jednak niestety gier korzystających z takich elementów jest jak na lekarstwo. Wciąż znakomita większość z nich oferuje jakieś statyczne pokoiki, gdzie nie da się przywrócić nawet lampy, a co dopiero mówiąc o robieniu jakichś dziur w ścianach, to jest wszystko po prostu statyczne jak cholera, a sztuczna inteligencja nawet w dużych grach bywa ciągle okrutnie durna. Tutaj z pewnością jest kiepsko i krótko mówiąc, moim zdaniem w tym aspekcie dziewiąta generacja konsol jak do tej pory nas rozczarowała. Możliwości sprzętowe tutaj są, natomiast deweloperzy ich nie wykorzystują i zamiast tego robią jakiś pierdol. Jest jeszcze jeden element, w którym dziewiąta generacja konsol mogła nas rozczarować, a przynajmniej jakąś część z nas, a konkretnie jest to granie w 120 Hz. Na komputerach takie granie jest coraz popularniejsze, tam się coraz częściej spotyka jakieś wysokie wartości odświeżania typu 140 Hz czy nawet 240 Hz. Natomiast na konsolach tego do tej pory nie było. Tutaj wraz z tą generacją producenci mieli nam zapewnić właśnie obsługę 120 Hz w grach. No i producenci nam to zapewnili, niestety problem polega na tym, że tak naprawdę niewiele gier z tej obsługi korzysta. Na końcówkę 2023 roku mamy obecnie około 98 gier z trybami 120 Hz, no a to jest trochę mało. Dlaczego jest ich tak mało? Ano głównie dlatego, że tak naprawdę niewiele osób z tych trybów korzysta. Na konsolach ludzie po prostu wolą grać w 60 klatkach na sekundę z większą ilością detali niż 120 w gorszej jakości. Na PC jest kompletnie odwrotnie, więc to jest takie zderzenie dwóch różnych światów. Czy możemy więc powiedzieć, że w tym aspekcie dziewiąta generacja nas rozczarowała? No to zależy kogo. Jeżeli liczyliście właśnie na te tryby 120 Hz, że sobie pogracie w tej większej płynności, no to z pewnością ta generacja was rozczarowała. Natomiast jeżeli tak jak ja macie monitor 60 Hz bądź też telewizor, no to brak takiego trybu nie zrobi wam po prostu absolutnie żadnej różnicy.
Następna rzecz, o której sobie powiemy, to jest kwestia czasu ładowania gier i każdy, kto grał na PlayStation 4 oraz Xbox One, na to naprawdę mocno narzekał. Tam jak żeśmy zginęli w grze, no to gra się potrafiła ładować nawet minutę, no to było naprawdę cholernie uciążliwe, szczególnie w grach typu Soulsy, gdzie żeśmy ginęli często, albo teleportowaliśmy się pomiędzy miastami. W tej generacji konsol oba sprzęty zaoferowały nam bardzo szybkie dyski SSD i to po prostu widać. Taki prosty przykład. Spider-Man Miles Morales, który wyszedł i na PlayStation 4, i na PlayStation 5, może być tu tego przykładem. Na PlayStation 4 ta gra ładuje się całe 20 sekund, a na PlayStation 5 ładuje się 2. 2 sekundy, czajcie? Czyli 10 razy szybciej. No może nie we wszystkich grach wyniki są tak spektakularne, natomiast to jedno jest pewne, że jest znacznie, znacznie szybciej niż na starych konsolach, czyli PlayStation 4 oraz Xbox One i z tego powodu myślę, że możemy być jak najbardziej zadowoleni. Ogólnie gry się ładują szybciej, przenosimy się w grach szybciej i ładujemy save'y szybciej. I w tym aspekcie dziewiąta generacja konsol jak najbardziej dowiozła. I ostatni aspekt, i to dość nieoczekiwany, to jest sama jakość obrazu. Powiecie, Godlike, ale o co ci chodzi? Przecież przed chwilą mówiłeś, że gry chodzą w całkiem wysokiej rozdzielczości, więc w sumie powinno być ok, nie? No i rzeczywiście, gry chodzą w sumie w wysokiej rozdzielczości, natomiast nie znaczy to, że obraz jest dobrej jakości. Niestety widzowie, w tej generacji konsol deweloperzy zaczęli do bardzo wielu gier wciskać tak zwaną rekonstrukcję obrazu. O tym, czym taka rekonstrukcja jest, powiedzieliśmy sobie już w innym filmie, do którego obejrzenia Was serdecznie zachęcam i możecie go teraz zobaczyć w prawym górnym rogu ekranu. Jak ta rekonstrukcja wpłynęła na grafikę? No niestety czasem bardzo drastycznie. Pamiętacie, może wspominałem tutaj o takiej grze właśnie Remnant 2, gdzie ta rozdzielczość była niska i w tym tytule deweloperzy tą niską rozdzielczość próbowali zamaskować właśnie rekonstrukcją obrazu. I z tego wyszła po prostu jedna wielka katastrofa. Jakieś kropki, jakieś kwadraciki na ekranie, jakieś rozmycia, no jakieś obrzydliwe artefakty, przez które aż głowa bolała, jak się w tą grę grało. Wyglądało to po prostu obrzydliwie i niestety takich gier na rynku jest coraz więcej. Nawet polski Robocop, który w sumie był całkiem fajnym tytułem, którego recenzowałem ostatnio, musiałem go finalnie ocenić sporo niżej, bo też jakość obrazu była w nim po prostu żenująco gówniana. Tam było totalne mydło z jakimiś kropeczkami latającymi po ekranie. To jest nie do przyjęcia. Niestety w tej generacji takich gier z popsutym obrazem jest całkiem sporo. Jeżeli chodzi o jakość samego obrazu właśnie w grach z tą rekonstrukcją obrazu, to możemy być z dziewiątej generacji konsol w tym aspekcie rozczarowani. To jest, drodzy widzowie, koniec pierwszej części tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. W następnej części powiemy sobie o systemach konsol i o tym, jakie nowości wprowadziły, a także o obsłudze nowych technologii jak VRR, a także o samych grach, czy były wystarczająco dobre i ile ich się pojawiło. Jeżeli ten film już zdążyłem zrobić, to pojawi się on Wam teraz w prawym górnym rogu ekranu, a także znajdziecie go na pewno w opisie oraz przypiętym komentarzu. Jeżeli go tam nie ma, to znaczy, że jeszcze nie zdążyłem go stworzyć i proszę Was o chwilę cierpliwości, bo ten film pojawi się na kanale w przeciągu kilku dni.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się Wam podobał, to zapraszam Was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem Wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc. Dzięki właśnie Waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze. Także dzięki panowie, pozdrawiam i trzymajcie się.
Okay, things have swung in my favor.